Dzień dobry. Dzisiaj wspólnie z Martyną pokażemy, jak zrobić monotypię, czyli grafikę odbijaną z ogrodowych roślin. Do pracy dzisiaj potrzebować będziemy roślin w różnych kształtach. Najlepiej mogą być różnego rodzaju liście, mogą być też bardzo delikatne rośliny. Przyda nam się też szyba albo jakaś plastikowa podkładka, z której bardzo łatwo będzie zmyć farbę. Farba akrylowe mogą też być również plakatowe, pod warunkiem, że nam za szybko nie wyschną. Dlatego właśnie szyba albo plastik jest ważny, żeby ta farba nie wsiąkała i żeby nam za szybko nie wyschła. Przyda nam się oczywiście też pędzel do nakładania farby, gąbka, może być taki zwykły kuchenny zmywak, no i oczywiście kartki papieru, może to być zwykły blok techniczny. I zaczynamy. Będziemy dzisiaj z Martyną działać na cztery ręce, czyli ja przygotuję tutaj kolorowe tło z jasnych kolorów, a Martyna w tym czasie pokryje z jednej strony kilka liści jakąś ciemniejszą farbą.
Jedną farbą wszystkie liście?
Nie, możesz zmieniać kolory. Mogą być kolorowe nawet. I nie musi być bardzo dokładnie, tak żeby je tam pomalować troszkę. Do nakładania farby na szybę, żeby to nie była zbyt gruba warstwa, wykorzystuję gąbkę. Przy tej pracy ważna jest też szybkość. To znaczy trzeba zrobić to o tyle szybko, żeby farba nam nie zdążyła wyschnąć. Pod szybę podłożyłam kartkę, żeby wiedzieć jaką wielkość, bo tej wielkości kartkę później będę przykładać z wierzchu, to żeby wiedzieć, jak duży obszar muszę pokryć farbą. Mamy tło. I na tak przygotowanym kolorowym tle, tu gdzie jest na świeżą farbę, będziemy przykładać rośliny. I te możemy przykładać również rośliny, które nie są pokryte farbą. Jeżeli są bardzo delikatne i ciężko by je było pomalować, to wtedy przykładamy sobie takie. I teraz y, rośliny pomalowane przykładamy również na kartkę, y, ale pomalowaną stroną do góry. Łaj! Właśnie do góry ma być. Hmm. Przykładaj go gdzieś.
Przyłożymy tego. I jeszcze by się tu przydał może jakiś, może bez koloru jeden. O, może to zrobimy bez koloru jeszcze tu. I co, zrobimy eksperyment najpierw, nie? Zobaczymy, co nam wyjdzie. I teraz uwaga. Przykładamy z wierzchu kartkę. Martyna, odbijaj. Poprzesuwaj tak, żeby się kartka nie przesunęła. Można ją troszkę pogładzić trochę. Mhm. I delikatnie próbujemy podnosić. A farba już troszkę przysychała, ale mamy odbitkę. Za pierwszym razem farba nam troszeczkę szybko wyschła. Zrobimy jeszcze raz. Spróbujemy teraz pokryć to grubszą warstwą farby, żeby nam tak szybko nie schło. Mrówka wyruszyła na przygodę. O, mrówka.
Można jeszcze kłaść?
Można kłaść, tak. Spróbujemy jakieś bez malowania. Mhm. I co? Odbijamy jeszcze raz. Zobaczymy, co tym razem nam wyjdzie. Podnosimy. Z tej strony ciągnij, będzie od razu się tutaj nam pokazywało. Pomału, pomału, pomału. <laughs> Liście się przykleiły do pracy. Teraz trzeba zdjąć jeszcze te liście, chociaż ładnie z nimi wygląda. Jest. I jest.
No ładnie.
Tym razem praca wyszła całkiem ładna.
Ale lepiej jest z kolorowymi.
Lepiej z kolorowymi. Mhm. Ale to można jeszcze w takim miejscu, na przykład jak wyszło nam tutaj, pokryć go farbą. Jakim kolorem? Dobra. Czy taką pracę w sumie można cały czas jeszcze wzbogacać. I teraz spróbujemy go przyłożyć w to miejsce. Go lekko odcisnąć i podnieść. Super. <laughs> I tak wygląda efekt naszej pracy.